Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi.
Halo, halo, hej, siemano! Ja jestem Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play is Farming Simulator piętnaście Polish Farm Sezon pierwszy i witam was w następnym odcinku. A dzisiaj, tak jak widzicie, koszę sobie trawnik i nie wiem, czy wiecie, ale testujemy dzisiaj yy, pierwszy raz, yy, no pierwszy raz, yy, nie, nie wiem, czy mogę to nazwać, że testujemy. Po prostu pierwszy raz dzisiaj będę korzystał z nowo zakupionej niedawno yy, talerzówy do sześćdziesiątki. Myślałem, czy nie użyć trzydziestki tak na pierwszy raz, ale stwierdziłem, że po co będziemy trzydziestkę męczyć, jak jest przecież, jak jest sześćdziesiątka i to było pod sześćdziesiątkę kupione, więc no myk, żeby miała sobie z czym popierdzielać. No, dobra. Kurde, tu mi trochę zostało, ale y, tutaj nie wjadę pod to niestety, więc tutaj gdzieś zostawimy kosiarkę i, i no. Niech se tu stoi. Honda. Ta, tutaj te brony. O, tutaj mam obciążnik, to trochę już generalnie posprzątałem. Rozrzutnik wprowadziłem, miałem go jeszcze z karszerka przejechać, ale to może sobie odpuszczę, żeby rdza nie wyszła, to jest najważniejsze, bo, bo co prawda, no wiadomo, jest używany, ale no był w bardzo dobrym stanie. Yy, tak. No tutaj opryskiwacz, to tak akurat na styk ta wiata teraz. Ale tak, dzisiaj wsiadamy do sześćdziesiątki i jedziemy z nowym sprzętem, no. Zobaczymy, czy podniesiesz. O, poszło, rygielek. No, trochę też, yy, troszeczkę też wykosiłem przed domem, już tak przy płocie. Co prawda tutaj do drogi dużo nie ma, ale, ale jest na tyle, że, że można, że można, kurde, trochę skosić, o tutaj. Tak jak wjazd jest.
O kurde. No i dzisiaj jedziemy na pole po... Chciałem powiedzieć na ściernisko po kukurydzy, ale ściernisko już jest zaorane. No jedziemy na pole po kukurydzy przetalerzować teraz po orce. Jeszcze może ewentualnie później się drapnie broną, o tutaj. Chciałem jeszcze nagrać jeden odcinek z orki, ale stwierdziłem, że nie będę już kurde przedłużał. Jeden odcinek starczy i teraz muszę te odcinki trochę krótsze robić, yy, bo tak trochę z netem średnio i ten odcinek mi się tak długo przesyła, że szkoda gadać. Jeszcze muszę pamiętać, że yy, plus minus intro zawsze. Ostatnio akurat go zapomniałem wrzucić, ale tak wyszło po prostu. No. Dobra. Teraz pytanie, jak tu wjechać. Myk. Dobra, poszło. Może sobie tu otworzymy. O. Będzie lepiej trochę. Trochę się będzie, co prawda, będzie się kurzyć, bo to wczoraj było robione, to już trochę uschło, że tak to nazwę. To będzie się kurzyć. O, tutaj jakiegoś mijaka widzę zrobiłem. O! Ścinkę miałem taką, ale dobra. Trochę bardziej przy miedzy pojadę, żeby właśnie takie mijaki wyłapać, co zrobiłem. Bo tego trochę, o, trawa już odrosła, widzę. Trochę tak średnio se pompa chyba radzi z tym. Ale to ciężkie nie jest, niby ta talerzówka, to nie wiem, co to się dzieje. O! Żebym drzwi nie, nie popsuł. O, tu pienek widzę. Haczy. Kolizja się zrobiła z pieńkiem. No, jak na razie ładnie se sześćdziesiątka popierdziela z tym zestawikiem. Pod sześćdziesiątkę akurat, myślę, pasuje. Ten, chciałem powiedzieć bomet, to nie jest ta talerzówka stara, tylko to jest Unia. Bodajże Unia Cat L czy coś takiego. Ale myślę, że ta nawet dobra tam. O, tutaj sąsiad choinki nasadził, czy co to tam jest? Kurde, te drzwi to się tak bujają. Lepszy byłby ten naglak, co ma drzwi, tak wiecie, jak w osiemdziesiątce, czy jakiejś dziewięćset czternaście, w serii średniej, czy tam to już ciężka jest. Dokładnie, dokładnie tak szczerze to sam nie wiem. Dobra. I myk miniaturka, hehe. Jakie alt, C, hehe. I możemy szybciej ruszać.
Dobra. I rura. No, trochę mijaków przy tej orce narobiłem. Ale chyba tragedii nie ma. Przynajmniej tak myślę, a jak tak naprawdę jest, to nie wiem. Ale co się nie zrobiło wcześniej, to co się nie plecze, to się nie odwlecze. Teraz przejadę talerzówą, jeszcze może później jak będzie, żeby było jeszcze równiej pod siew, to, to można by jeszcze, kurde, jak to, jakąś bronę, albo jeszcze kiedyś pamiętam co to Grudziądza, ale Grudziądz już zezłomowany, to ten stary miał. Yy, znaczy oba były stare, ale jeden, że tak to nazwę, był po kapitalce, no był szlifiereczką i był pomalowany ładnie na nowo. Yy, no. To pamiętam, że yy, tamten Grudziądz miał taką linkę, no uchwyt taki, i to się przypinało do niego wały takie. I te wały tak ładnie robiły jak na stole. Idealnie pod siew od razu. I to razem z pługiem było, więc myślę, że fajny zestaw. No ale teoretycznie mogłem sobie zostawić yy, ten zestaw. O kurde, ja się zastanawiam, dlaczego tak ciemno. A ja nie wiem, ekran przyciemniony, <laughs> hehehehe. Kurde. Hawajes, ty debilu. O, trochę się już ubrudziła, ale to nic dziwnego, też tutaj się trochę się, te, się nakurzy mi, bo niestety, ale nie wiem, niby nie, niby nie musiałem tej szyby otwierać, ale dobra, teraz może tak tutaj przejedziemy na ukos. Bo tutaj jest taki, jakby to nazwać, na ukos, ja zawsze to tak biorę. O, i teraz tak. Jedziemy. O. I teraz tutaj to trzeba przejechać, no i później resztę pola, bo tutaj tak to pole jest takie akurat. Myślę, że na następny sezon tutaj by trzeba było coś chyba innego zrobić, kurde. No, przydałoby się coś innego zrobić, żeby to pole nie wyjaławiać gleby aż tak, bo tutaj już drugi sezon z rzędu zrobiłem kukurydzę, bo miała być kukurydza gdzie indziej, ale tam, tam w poprzednim sezonie, nie w tym co teraz, no w tym w sumie też, ale w poprzednim miałem bardzo dobre zbiory z tamtego pola, yy, jęczmienia. Yy, to stwierdziłem, że nie będę tam kukurydzy robił, bo mi szkoda się zrobiło, jeszcze więcej obornika dałem i wiecie.
I było to po prostu, i wyszło tak, że miałoby, że miała być kukurydza na innym polu, ale finalnie wyszło, że żadne pole się nie znalazło na, czy tak to nazwę, na kukurydzę. O. Elegancko. Nie zrobiłem mijaka? Chyba nie. Ale się to, ta u, ale się już ta talerzuwa się zabrudziła trochę. No talerzówka idealna, taka trzydziestka może by też dała radę w sumie. Musiałbym kurde chyba normalnie kiedyś zobaczyć. No naprawdę. Musiałbym kiedyś zobaczyć, czy trzydziestka by se poradziła z tym. Kurde. Bo to w sumie trochę ciężkie jest, ale nie jakoś bardzo, bo co to jest? To jest po, to w sumie to jest po, podobne jak to do tego, do Agrometa, czy jak to tam się nazywało, no do tej talerzówy takiej starszej, że tak to nazwę, to ta starszego typu była bardzo podobna. Tylko bodajże te wały były inaczej trochę. No, z tego co pamiętam, to tam y, mocowanie tego, jak to się nazywa? Y, no na samym końcu ten, no chyba to tak wał w sumie, no to to co takie, to co się tam kręci, o właśnie, no. To to było trochę inaczej zamontowane, no i ten stelaż cały, jak mogę to, na, to był chudszy. No a tak to to jest bardzo podobne w sumie. Co to był? Agromet? Już sobie nie mogę przypomnieć, czy Bomet? Nie mogę sobie przypomnieć, jak to tam. No jeszcze takie suporeksy zawsze się dawało na to, żeby lepiej dociążały, żeby lepiej to je, się tym ziemię lepiej przy te talerze obrabiały, tak. No, to se trochę dzisiaj pojeżdżę, ale kurde, myślę, że idealnie sobie przetestuję nową talerzówkę. No nawet ładnie praca idzie. Jak na razie żadnego mijaka nie zrobiłem. Jestem naprawdę w szoku, bo... Bo ja im mniejszy, przynajmniej ja tak uznaję, że im mniejsza maszyna, to tym łatwiej mijaka zrobić, a jak na razie to tak... Ale to może dlatego, że ona ma y, akurat, no może tak ciutkę wystaje, ale to tak naprawdę niewiele. I tak to, to w sumie to tak samo jak ciągnik jest. Ta, ta sama szerokość, to może dlatego i mijaka nie robię, bo w sumie co w tym trudnego, to tak jakbym jeździł ciągnikiem po prostu. Samym. No myk. I jedziemy z powrotem teraz może tak se. Jak będę tak jeździł, tak jak teraz, to tak, to, to, to tak średnio to wyrównam, ale Ale jakieś te... Jakieś grudy, czy co to tam, taka ziemia bardziej jak jest um, gliniasta, to takie te grudy to się rozdrobni tymi talerzami, to, to jeszcze bronę najwyżej se wezmę później. Co prawda mi szkoda, tak jak już mówiłem, co, co mówiłem o tych wałach, co miałem pod Grudziądza. Szkoda w sumie, że je sprzedałem, mogłem sobie zostawić, bo te wały to pamiętam, że dało się chyba normalnie... Yy, no dało się normalnie je podpiąć osobno, nie trzeba było, można było pod pług i one najczęściej były pod pług, ale nie trzeba było pod pług, bez pługa też można było yy, poganiać nimi. To nawet pamiętam, że trzydziestka se z tym dawała radę, więc naprawdę to było spoko. To trzydziestka by miała w sumie co robić teraz, bo tak to, to trzydziestka teraz co? Pod sianokosy, pod zgrabiarkę, pod... Pod kosiarkę niekoniecznie w sumie. Pod kosiarkę to bardziej sześćdziesiątkę. No co? O, owijarka do bel to trzydziestką. Sześćdziesiątka niby też by mogła, ale trzydziestka jest najmniejsza, to wiecie. Co to tam jeszcze? Tak teraz myślę, no to małą przyczepkę jak będę potrzebował, kiedy mam tą agrometr, czy jak to tam, taką malutką. No. Ale mi szybko poszło, kurde. Heh. No i dobrze w sumie. Jedno pole poszło, jest zrobione. Więc nawet spoko. Dobra, widzowie. Myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Co, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika na kanale, soczysty komentarz, bo Hawajes lubi soczyste komentarze. A ja tutaj to zrobię. O, i co? Jadę chyba na gospodarstwo już. Co? Elo.